Decyzją rządu z początkiem maja łagodzone są obowiązujące do tej pory obostrzenia, które zostały nałożone w związku z nasilającą się pandemią. Od pierwszego maja pozwolono na otwarcie salonów fryzjerskich i kosmetycznych. Dopuszczono możliwość uprawiania sportu na świeżym powietrzu, oczywiście przy zachowaniu limitu, który wynosi do pięćdziesięciu osób. Od czwartego maja działają galerie sztuki i muzea, przestrzegając, aby na piętnastu metrach kwadratowych znajdowała się tylko jedna osoba. Podobne ograniczenia dotyczą sklepów budowlanych, meblowych, galerii handlowych i kościołów. Zgodnie z rządowym rozporządzeniem, które ukazało się szóstego maja, od soboty ósmego maja otwarte w pięćdziesięciu procentach mogą być hotele, ale niestety nadal hotelowe restauracje czy strefy spa pozostają zamknięte. Gastronomia może uruchomić od piętnastego maja tak zwane ogródki. Gastronomia wewnętrzna ma zostać otwarta dopiero dwudziestego dziewiątego maja. Do tego czasu imprezy okolicznościowe, na przykład wesela i komunie, mogą odbywać się tylko dla nie więcej niż dwudziestu pięciu osób przy zachowaniu ścisłego reżimu sanitarnego. Do pięćdziesięciu osób możemy zaprosić po dwudziestego dziewiątego maja. Już za tydzień od piętnastego maja na świeżym powietrzu będziemy mogli zdjąć maseczki, a także skorzystać z oferty kina i teatru, ale tylko w plenerze. Z końcem maja planowane jest otwarcie obiektów kultury przy założeniu pięćdziesięciu procent obłożenia. Od dwudziestego dziewiątego maja będziemy mogli również pójść na siłownię, ale właściciele obiektów muszą uwzględniać wymóg przebywania na piętnastu metrach kwadratowych tylko jednej osoby. Rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy w przeważającej części uwzględniał nauczanie zdalne. Po majówce do szkoły wróciły dzieci klas jeden trzy. Od siedemnastego maja klasy cztery osiem będą miały naukę hybrydową. System hybrydowy będzie obowiązywał w szkołach średnich. Według najnowszego rozporządzenia powrót uczniów do szkoły planowany jest na trzydziestego pierwszego maja. Będzie już po egzaminach ósmoklasistów i po maturach, ale w tym czasie będzie prowadzona rekrutacja do szkół średnich.
W szkołach podstawowych w klasach ósmych na terenie powiatu ostrowieckiego z danych, które pozyskaliśmy od gmin, jest około siedmiuset pięćdziesięciu absolwentów w tym roku. Zakładamy, że wzorem lat ubiegłych do szkół powiatu ostrowieckiego również trafią osoby spoza powiatu, ale i część osób rozpocznie kształcenie w placówkach niepublicznych bądź w innych szkołach poza naszym powiatem. Zakład- I dlatego przygotowani jesteśmy na przyjęcie ośmiuset uczniów w tym roku szkolnym. Dla porównania dodam, że w zeszłym roku przyjęliśmy ich dziewięćset osób, także lekki spadek jest zauważalny.
W większości placówek rekrutacja prowadzona jest za pomocą formularzy dostępnych online. Na ten moment nie wiadomo, czy popularne dni otwarte będą się odbywały, ponieważ łagodzenie obostrzeń jest ściśle związane z aktualną sytuacją epidemiczną.